Siemaneczko wszystkim w kolejnym odcinku na moim kanale z gry Talking Tom Hero, Hero Dash. Dzisiaj zobaczymy sobie pro graczy. No oczywiście w tej grze. Więc zanim zaczniemy, pamiętajcie o łapeczce w górze, subiku na kanale. Ja tu mam ostatnio miałem dostęp do mojego tableta. A możemy sobie otworzyć. Okej. Okay. I co nam wypadnie? Trzy tysiące monet, czterdzieści diamentów i jedno na strój do tama, ale innego skilla. Tutaj mogę kolejny. Nie będziemy kupować super, ponieważ nie mam max konta, ale kiedyś sobie kupimy. Na spróbowanie. A ja mówiłem, że po odcinku ja tego nie zrobiłem, bo ewidentnie zapomniałem. Dobra, widzimy się na YouTubie. Okej, rzecz Noob kontra Pro kontra Hacker Talking Tom Hero Dash. Więc co? Lecimy do oglądania. <clears throat> Więc no, oglądamy. Dobra, mamy noobka na początek. Dobra, jak gra noob? Mm, czy to noob? Nie powiedziałbym. A, no chyba, no tak to noob. No, co? Nawet go nie wbije? Jaki, jaki w ogóle... Co? Co to... Nie, nie, dobra. Co to w ogóle za nubek? Ja w tej to noob. Nie no, ale no tak serio, no to oczywiście, no jeśli chodzi, no to nubek. Ja nawet nie chcę monet zbierać, nawet tych ludzików czasami. No, ja nie jestem aż taki. Nie. I to mi trochę, bo nagrywam późno, więc sobie położę bluzę. Ale oglądam cały czas. Ojej, ja. To czy świeci się czasami, no to... Dobra, możecie witać pro. No dobra, no. Odcinek dość długi. Dobra, no odcinek nie udzielał. dwadzieścia siedem tylko. No to jest pro. No dobra, mam jakiegoś skinka. Chyba do Angeli. Nie wiem, nigdy nie widziałem takiego skina.
Ej, ja nawet nie wiedziałam o tej mocy. Co? O ja. A tutaj to trzeba uratować. Ej, no okej. Widać, że spoko jest ten prof. Ale bardziej chyba każdy z was jest, jest ciekawy hakera. No dla mnie chcę zmienić gwiazdka, no można oczywiście. Znaczy zmienić narracja, bo to jest palmiarnia, ja to tak nazywam palmiarnia. Oj, tam nie zebrał, zebrał. Czasami nawet prosowi się tego zdarza. No dobra. Z dobrego bim bom bom. I ja. To moje migadełko. Właśnie o to mi chodzi, o to migadełko. Nie będę tego włączał, bo jest taki dziwny dźwięk, taki specyficzny. Ej, no ten prosto, nawet nieźle prosuje. Tu ciekaw hakera. No dobra, tutaj tam normalnie się zabija. No można powiedzieć, że ja jestem taki pro. Zbieram monety, zbijam ludziki, ale o tej mocy akurat nie wiedziałem. Co za triki w ogóle? Ja bym nie umiał zrobić takich trików. Nie no, ten przeskakiwanie na ciężarówki to bym umiał, ale ten wcześniejszy. I w ogóle jaki to kanał sobie to nagrał? Solve Puzzle. Dobra. No, trzeba to brać! Hmm. Wiemy, bo ja się obawiam, że możemy skasować nagranie, będę musiał od początku nagrywać. I no, jeżeli widzicie ten film, no to wszystko w porządku, w porządku.
Nie, no ten pro dobrze pracuje. Jestem ciekaw, kiedy przegra. Wydaje mi się, że w końcu przegra. A haker to wiecie, taki pum, pum, pum. Normalnie. Mój rekord zebranych monet, ale w takim tym Gold Run, Gold Run, to w jednej grze to sto tysięcy normalnie, mówię wam. Ale w reklamach. Jak zwykle szykuję. Nie no, prosik, nice sik. Niego. Uuu, robi wrażenie. O ja! Tam trzech piłkarzy. Gdzie dwóch? O ja. Dobra, pewnie przegrał, ale ile skrzynek uzbierał? O ja, bardzo dużo. O ja! No i teraz haker, to na co każdy czekał. W ogóle jest sześć minut. Ja ile skillków mam, no to już widać, że totalny koks. O ja, jeszcze gra challenge. Dobra. To rozumiem. Dlatego do jedenaście super salta, salt trzeba zrobić. A, to trzeba tej strzałki użyć. Dobra. Będzie łatwo, ponieważ to, to są specjalne, yy, wiecie, mapki. Będzie łatwo. Ja jak odblokowałem, bo ja miałem kiedyś to oczyszczenie, to trochę by mi się ciężko grało na górze właśnie. Tak dawałem radę, ale rzadko. O, koniec tych węży, no i ten haker robi wrażenie. Ja cię. Co to ma być? Widzowie, halo. Oczywiście, to, że do czwartku mogę tylko nagrywać Talking Tom Hero Dash, nie znaczy, że ja przestaję nagrywać tę grę. Jeżeli chcecie, żebym dalej ją nagrywał, no to oczywiście dajcie znać w komentarzu. Dobra, teraz gra normalną grę.
No tam jeszcze to ten porobiony już. Ale nie rozumiem, po co haker to zrobił. O, to Toma trzeba uratować. Jest uratowany. Dobra, zabija bossa i już lecimy. Zbiera monetki, woreczki, monetki, woreczki, wbija tych naszych dawnych fajnych, wiecie, ludków. Uuu. I to jest moc. Ej, dlaczego nie zadziała podwajacza? Dobra, trudno. Może nie zauważył. Dobra. Uuu, bang! Lecimy. Jo, trąbią, trąbią sobie. Lo, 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 lo. Lo, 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 lo. Wszystkie karty to ja przed chwilą zrobiłem, widzowie. Nie wiem. O ja, jaki haker, serio. Co? Radził sobie gorzej od prosu. Ale dziewięćset dziesięć tysięcy monet. Serio? Taki pro, taki haker. Ja, sześć tysięcy dziewięćset osiem diamentów. Klejnotów bardziej. Ja znowu tego pieska. To jest to, zapomniałem jak się nazywa. Ten drugi to na pewno Ben, ale to nie ten. I jeszcze drugi pies. Nie pamiętam właśnie jak on się nazywa, no. A bardziej jak on ma na imię, no.
No i lecisz za pierwszym razem, dawaj go. Ciekawe, jak on to robił. Mi się wydaje, że tak. Jak ja odblokowywałam, jak ja walczyłem o Angelę, możecie sobie zobaczyć ten film. No to za pierwszym razem, czy za drugim, nie pamiętam. Ale chyba za pierwszym. Dobra, dasz radę, prosikiem jesteś. Dobra. No wuj, ty teraz da radę? No ja, nie dało rady, ale teraz na pewno mu się uda. Rekord jakiś. Yy, dobra. Nie wiem. Teraz dasz radę na cirku. Dawaj. I proszę, mamy naszego pieska. No i co, no. Ja niedługo sobie to z Brawl Stars, jak już będę mógł nagrywać. Teraz nie mogę, możecie sobie zobaczyć poprzedni odcinek. Więc to, to by było na tyle. Pamiętajcie o łapeczce w górze, subiku na kanale. No i co, widzimy się niedługo, pa pa!